Cześć, witajcie z tej strony TomaszenkoTV i dzisiaj znowu gra w Fortnite i dzisiaj oczywiście tym razem no w końcu musi być ten winek. Dlatego dzisiaj ubiorę mojego skina Mistrzyni Muld, ogólnie y, Gagatek, jeśli widzisz tego filma, to dzięki za gifta. Y, te, ten film, w sensie nie tego filma, co ja mówię. Y, ogólnie dzisiaj wygrywamy całą gierkę oczywiście. Y, w dodatkowych nagrodach to sobie odbiorę. Ja prawie wszystko mogę sobie tutaj odebrać, więc odbierzmy sobie niżkę. Dobra, także polecę sobie na starożytne slajdy może być. Czy ja podziękowałem kierowcy busa? Chyba nie. Co to jest? Jakaś zakładka mi się dziwnie odpaliła. Ale wy tego chyba nie widzicie, dobra. O! Dużo ludzi. Normalnie bym się cieszył, ale ja chcę wygrać tą grę. Jeśli wygram, to oczywiście i w ogóle, jak, jak wam się filmik ten spodoba, jeśli lubicie mój kanał, to zostawcie suba i łapkę w górę. I napiszcie, kto jeszcze jest po tej długiej przerwie, bo za niedługo już koniec tego daily. Ale oczywiście jak się skończy daily, jeszcze będą filmiki. No! On ma pompę, on ma pompę, no to. Dobra, nie wiem. Dobra, jak ja mam to teraz? Nie wiem, ja tu nawet typa nie widzę. Oni są w tej skrytce na stówę. Okej. Ja pompy nie mam, więc na razie żadnego fraga tutaj nie zrobię.
Dobra, mam pompę, mam pompę, mam pompę. Dobra, ale idę z tarczą. Yy, dobra, robimy to. Yy, dobra, tarcza. Idziemy na naparzankę. Sorry, że mało mówię, ale teraz już jak nie wygram, no to będzie kiepsko. Więc tutaj muszę być w pełni skupiony. Mm. Poza tym nagrywam na szybko. Bo jest teraz jedenasta, a film ma być o trzynastej trzynaście. Dobra. Dobra. To szybko stąd uciekamy. Dobra. E, idę sobie do auta jakiegoś. A, jednak. Po nim. Dobra, lecimy do autka. Auto. Jezu. O, o, o! Dobra, prosty kill. Przepraszam, że mało mówię. Przepraszam, że mało mówię, ale to już jakby muszę się skupić, żeby wygrać. Bo jednak wygranie gry na odcinku to jest coś, czego nigdy nie zrobiłem. Jest to na razie moje takie marzenie. Na live też nigdy nie wygrałem. Na stówę to będzie ty. Ty. Czemu tu nikogo nie było? W sensie był, ale nie wziął. Dziękuję. Dobra. Dobra. No to pa. Będą rotaty, nie? Będą rotaty robione. Najpierw się trochę uleczę.
A nie, przecież ja mam snajperkę. Aha, strzelec wyborowy, fajnie. Wolę Sokoloko, bo ma lepszego zooma. On wie i tam kolejny idzie. Te snajperki teraz to jest jakaś masakra. Nie ma co z tej snajperki. Chyba po prostu się gdzieś schowam. Wychyl, no. sto szesnaście. Aha, nie wziąłem soczka, kurde. No co jest? Czemu oni tak uciekają? Ja nie rozumiem ich. I za chwilę jeszcze ta osoba wygra grę, nie? Dobra, pa. Nie będzie, bo ostatnio nie było. Ale to było takie głupie, że oni z... Aha. Niestety musiałeś zginąć. Eee, strzelec wyborowy. Nie, bo ta nie ma poświaty, nie? Ale z tymi się źle strzela, wolę tą. Dobra. Ładnie go w sumie zabiłem, tylko że on nie wiedział, że ja tu jestem i po prostu snajpet. Aha. No, czyli już zaczynamy finałową walkę, z tego co wiem. Skoro mnie zaatakowałeś, to finałową dla ciebie w takim razie. Dla mnie nie za bardzo. Przynajmniej mam taką nadzieję. Ale to ty mnie zaatakowałeś, więc to ty przegrasz. Dobra. No ja! Kolejna, kurde, jakaś, nie wiem, auerka. Jak można grać jak tam ta aura? Ja nie rozumiem. Kto tak gra? No i świetnie, kolapsuj, kolapsuj.
Elektrokiten X D. Dobra. Otwarty catch. Dobra, ładnie rozwaliłem. Dobra, nie, on na wyspę leci. On na... Nie, nie leci na wyspę. Ja nie wiem, co się dzieje. Oni się gonią chyba. Medalioniarz. To jest medal? Typek umarł w ogniu. Jakiś inny typek był na tej tyrolce przed chwilą. Jakiś inny jeszcze typek do mnie idzie prawdopodobnie. Ale jest już top ten, top dziewięć, top dziewięć, top dziewięć. To jest nawet... Nawet, nawet. Ten pozostałość... Ja nie wziąłem tych itemów tamtych. Bo co to w ogóle... A, bo to są chyba te słabe, nie? No to są te, co ich nie chciałem. Mam sokole oko. Więc teraz raczej sobie pójdę... To jest ta najwyższa góra? To robię Skybase. Skybase robię chyba. A nie, bo tu launchpad jest. To ja idę jako pierwszy do strefy. A nie, to nie jest ten. To nie jest ta góra. To jest tamta góra. To jest to. Dobra, ale idę tam, bo tam jest launchpad fajny. Do tego mam soczka. Jeszcze mam hagię. Dobra, będę mieć hagię. Top siedem. Nie będę tego Skybase robić, bo mnie zauważą, a tak to jest... Spokojnie, bo im się render, render im się, nie zrenderuje im się. To gdzie ja jestem? Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie jest ten typek. Gdzieś tu?
No i dostanę headshot snipe na stówę. Tu jest, tu są dwa typy. Ale nie, bo jeden to jego bot. Dobra. Żegnam się z życiem. Jakiś fight tu jest, fight tu jest, fight tu jest, fight tu jest. Typek sobie umarł w strefie. Po ile bije strefa? Po dwa. Nie wiem, jak on to zrobił. Kolejny launchpad. Nie, no nie umiem trafić. Ile... Tutaj chyba wszyscy są na tej walce. dwadzieścia trzy. Tak, tu wszyscy są. Wszystkie typy. Będzie to przy jak go trafię. Będzie to przy... A, bo on ma tego co... Aha. Weź, przestań spamić. Hop, tylko kolapsować umiem, o ja. Nie spamić. O ja. Ja cię nie rozumiem, bro. Myślisz, że ja cię nie widzę? I to jest ten Montague. On mnie teraz widzi. Typ se tutaj leci na tyrolce. Jest świetnie po prostu. Co, co powiesz na moje H G? Nie, bo ty będziesz teraz kolapsować, no. A gdzie ten trzeci? Bo ten trzeci chyba coś głupiego robi z tego co wiem, bo ja nie widzę go w tej walce. W tej walce jest tylko ten Montag. I ja, i ten bot. Ale co to w ogóle za walka jest? Ja jej nie rozumiem totalnie. Czyli co będzie teraz?
Dobra. Chyba nie renderuje ten typo. Strefa bije po osiem. Że jestem teraz dead. Strefa mnie zabija. Zabijcie się tam. Dobra. A nie, bo to ten podkomendant. Jak się zamknie strefa, dobra. Jest! Wreszcie! Wreszcie! Zrobiłem to! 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 Let's go! Wiem, że będzie się wyzywać, bo oni się... Oni zginęli od tej... Oni zginęli od strefy, ale... Uff. Dobra, wreszcie to zrobiłem. Wreszcie win! Wreszcie win! Yo, wreszcie na filmie win. Ja. Przepraszam, że się tak jaram, ale ja nigdy nie zrobiłem wina na odcinku. Nigdy wina na odcinku. Dobra. To by było na tyle na dzisiaj. Widzimy się oczywiście jutro. Pa, pa!